Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam
na błyskawiczne danie z ryżem i krewetkami. Mam ryż ugotowany w lodówce, sięgam po krewetki mrożone, zatem całość pójdzie naprawdę bardzo szybko. I jest to danie, po które bardzo chętnie sięgam w zabiegane dni, kiedy wracam z pracy do domu, a nie mam pomysłu na posiłek. To taki posiłek można naprawdę przygotować raz, dwa. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów krewetek, one już są rozmrożone. Najlepiej rozmrażać je przez noc w lodówce i po rozmrożeniu delikatnie osuszyć, tak żeby one się smażyły, a nie dusiły w wodzie. Oprócz tego, że są rozmrożone, są oczywiście też oczyszczone, no i są z ogonkami, co będzie ładniej prezentować się w daniu. Bez żadnego doprawiania odstawiam je na chwilę na bok i rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek lub klarowanego masła. Ja dzisiaj sięgam po klarowane masło, daję niepełną łyżkę i mocno je rozgrzewam. Masło rozgrzane i na tym etapie wszystkie składniki powinny być już gotowe. Jeśli mam coś do krojenia, no to kroję sobie wcześniej. Ja mam wszystko gotowe i za chwileczkę będę o tym mówić. Na początek dodaję krewetki i krótko je podsmażam, naprawdę krótko, po mniej więcej minucie z każdej strony one są już zblanszowane, więc nie wymagają długiego smażenia. Gdybym miała krewetki surowe, to jest te szare, no to smażę tak długo, aż staną się różowe, bo to jest oznaka, że one są dobre. I od razu po dodaniu posypuję je płatkami chilli. To jest suszone chilli drobno pokrojone. Można sięgnąć także po świeżą papryczkę, ale w tym momencie musi być już posiekana, zatem siekam ją zupełnie na początku. Teraz dodaję miseczkę ryżu. Zwykły biały ryż ugotowany na sypko i mieszam szybko, tak żeby każde ziarenko pokryło się tym sosikiem z dna patelni, smakiem masła, krewetek i chilli. Teraz solidna garść rukoli. Można ją wcześniej z grubsza posiekać lub tak jak ja pokroić nożyczkami na mniejsze kawałki, żeby to było przyjaźniejsze do jedzenia. I na koniec solidna szczypta soli, pieprzu już nie daję, bo jest chili i można podawać. Danie gotowe, tak wygląda. Ja lubię tutaj dodać jeszcze kilka łyżek śmietany kremówki, żeby całość była taka bardziej aksamitna i przyjemna do jedzenia, ale w zasadzie można byłoby to tak zostawić. Ilość śmietany zależy oczywiście od ilości ryżu. Ja na taką średnią miskę ryżu daję trzy cztery łyżki kremówki. Chwilę podgrzewam i danie gotowe można podawać. Błyskawiczne, pachnie przepięknie, smakuje wybornie i można się tym naprawdę doskonale najeść. Tak prezentuje się na talerzu. Przepis, jak sami widzieliście, banalnie prosty, w zasadzie trudno to mówić o przepisie, ale danie jest naprawdę smaczne, więc z przekonaniem polecam. Mam nadzieję, że sposób Wam się spodoba. Gorąco zachęcam do wykorzystania przepisu. I na koniec, jak zawsze życzę smacznego, nawet w zabiegane dni. Mm, banalnie proste, ale rewelacja. Koniecznie spróbujcie sami.